Z Biblią na co dzień. Zaprasza Zygmunt Karel. Nie baw się w Pana Boga. Angażujemy się w różne, nawet najdziwniejsze gierki. Znamy psychologiczne sztuczki i manipulacje, byle tylko wyjść na swoje. Jak mówi klasyk, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie. Możesz pomyśleć, że to zjawisko typowe dla ostatnich dziesięcioleci, ale tak nie jest. Te wszystkie sztuczki i manipulacje są tak stare jak Stary Testament. Gra najczęściej występująca w czasach Jakuba to zabawa w Pana Boga. Chodzi w niej o osiągnięcie kilku celów. Oto pierwszy z nich. Wyobraź sobie, że jesteś lepszy od innych chrześcijan. Drugi, okazuj to na różne sposoby. A oto kolejny. Obmawiaj innych, poniżaj ich, wytwarzaj wokół nich atmosferę sensacji. Wszystko to sprowadza się do osądzania innych. Wtedy doskonale zabawisz się w Boga. Wiedz jednak, że ta gra jest zła, dlatego że nie znasz przyszłości, nie wiesz, co będzie jutro, ale także dlatego, że nie masz pewności, jak długo będziesz żył. Jakub ostrzega, jesteście jak dym. Bawiąc się w Pana Boga, nie pozostawiamy dla Niego miejsca, aby zgodnie ze swoją wolą mógł przerwać to, co robimy i kierować nami. Zawierz Mu swoje życie. Starczy ci odwagi, aby przerwać zabawę w Boga? Zainteresowanych bardziej wnikliwym rozważaniem Słowa Bożego zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka i f l polska kropka p l.